ADD! Dobra, to kurwa nowy tank do klanu.
Wake up. Wake up. Wake up.
Wow! Wow!
Gdzie? A.
O kurwa!
RCXD.
Dobrze, wygrał to starcie.
Co to?
Został jeden gracz. Został jeden wróg. Zostało 10 sekund. Klacz!
Nigdy się nie poddawajcie.
Zabiło go coś na hita? Twoje działo! <laughs> Amunicja!
To jeszcze nie koniec. Twoja
Pa, kurwa, teraz go rozpierdolę! Kurwa!
Dogranie piłki z rzutu rożnego.
Dwóch FPS-ach.
Atak przerwany, jest spalony.
Jaki kurwa spalony, co?
Kupiłem. Zmieniłem malowanie. Za $100. Fajnie i tak auto wygląda bez tego malowania. Ale szyb kuloodpornych to nie mamy.
Może bardziej taki cytrusowy.
O kurwa!
Coś niby zmarnowane same pociski, kurwa.
Aha, bo ty nie możesz mieć, ale potem masz taką białą kreskę tam i tam masz do tego maksymalnego.
Ten samolot to zbugował się, kurwa?
Nieprawdopodobne! Słupek ocalił ich od straty gola.
Nie!
Ta wraca na murawę.
Ej, co?
Nice, jeszcze omen.
O kurwa!
Co ja kurwa, co ja wyjebałem?
Czemu dwójka była, a rzucił 6?
Tu mogę w GTA się schylić, żeby ktoś mi heada nie strzelił? Nie, do mnie leci. Prawie trafi w pilota. Palę się. O! <laughs> Trafił go! I już no i koniec.
Zostawił za sobą trochę boiska. Ojej, nie ma bramki, poprzeczka.
Cienie wędrują. Zabieram wizję.
Zeskoczył.
Został jeden wróg.
O!
Raptor.
Już mi się podoba. Chwilę przerwy chłopaki dostali od Górnika Zabrze. Już kurwa odpierdalają. W sumie najlepsze jest to, że to jest tak naprawdę jedna z jedynych gier. No w sumie.
I'm not going to stab you. I'm not going to stab you.
Nie, nic.
This will be the last time you see me.
Oszczędnie.
Myślisz, że nie wiem, jak obyć się bez pieniędzy? Potrzebne mi zwłoki.
Znalazłem tą mapę, tylko że w chujowej jakości.
Tutaj, co nie?
The bomb has been dropped.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem. Ale to wybronił.
Co? Co?
Został jeden gracz. Zostało 30 sekund.
Już? Fuck. Nie ten przycisk. Nie zdążę.
All friendlies eliminated. Regroup.
LOL. Widziałeś to?
Ja widać, kurwa nic zrobić nie mogę.
Rożny będzie.
Fatalny kick z bramkarza. Tak wybijać nie wolno. Mogą teraz za to bardzo słono. Widzimy w powtórce, że jest to prezent dla rywali, ale na prezenty...
Nie.
Nie! Nie! Ej, czemu śmigłowiec?
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Lotka błyskawicy. Mój ult jest gotowy.
O kurwa, ale fajne to było.
0. -1, -2, co jest?
No, także <laughs> koniec przejażdżki.
Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Okej. No dobrze. Czemu?
Smutne, ale prawdziwe.
Koniec żartu! Już po was!
Body block? O Boże, o Boże. Czy będzie decek? Będzie decek? Nie, nie będzie deceku. Wytrzyma.
Co on zrobił, kurwa?
Dobra interwencja obrony.
Nie, rodzice śpią przecież, ona nie będzie spać w tego babci. Tak, to
Gotowy. Rzucam torbę. Czas na imprezę!
Został jeden wróg.
I za mną, Michu. Tamta druga brama. Tamta druga brama. Leć, ja przyjmę hita teraz. Tak, na prosto, dosłownie na prosto.
Desekował.
Desekował.
Zjedz. Co się dzieje? Nic się nie dzieje. Co to? Zacznij gnić po 2 dniach. To jest
Jak? Co się stało?
Śmierć.
Czekaj, co mogłeś rozwalić? Gdzie strzeliłeś? Jak
Targets eliminated.
Yeah! <laughs> I love getting paid! Weak like American drink.